Dlaczego nadal wierzycie ludziom, którzy was okłamali tyle razy? Na stoliku tam, wiem, że żaden z was nie podejdzie, ale sprawdźcie to sami. Na stoliku mamy rozpiskę z publikacji. Od roku 1884 tak zwany niewolnik wyznaczał kilkanaście dat końca świata. Rok 1914. Jak się nie spełnił rok 1918. Jak się nie spełnił 24. Jak się nie spełnił 25. Jak się nie spełnił 75. A jak się nie spełnił, to w XX wieku. A teraz co wam mówią? A teraz wam mówią, że to pokolenie, które nie przeminie, to jest nakładające się pokolenie złożone z dwóch pokoleń, z dwóch grup pomazańców. Tak przekręcili to, bo już inaczej nie da się z tego wybrnąć. Bo powiedzieli, że to musi mieć związek z 14, a teraz nagle coś tu się wszystko sypie, bo od roku 14 minęło już 103 lata. I nie ma. Nie ma końca. Nie mogę. A dlaczego pan chodzi do ludzi i puka do drzwi? Więc Biblia nakazuje mi, żebym mówił i głosił prawdę, tak? No więc będę głosił prawdę i nie może mi pan kazać się zamknąć. No jak to w ogóle? Dobrze, dziękuję. Będę mówił prawdę i właśnie to mówię. Czy organizacja mówiła o 75 czy nie? Może pan powiedzieć? Chyba nie. Co? Właśnie mi zarzucono kłamstwo. Drodzy, jeśli teraz, w tym momencie ktokolwiek do mnie podejdzie i powie mi, że powiedziałem cokolwiek kłamliwego i mi to udowodni na podstawie dowodów, w tym momencie rzucam to wszystko, wchodzę na stadion i daję się jeszcze raz ochrzcić. I zostaję pionierem do końca życia. Obiecuję wam to. Podejdźcie i powiedzcie mi jedną rzecz, którą powiedziałem niewłaściwą. Jedną. Zapraszam.
Nie ma chętnych.
Niestety nie możecie tego zrobić, bo chociaż nie jestem nieomylny, tak jak niewolnik mówi, tylko że ja nie rządzę 8 milionami ludzi, ich sumieniami. Dobrze wiecie, że jeśli powiecie słowo przeciwko temu, co mówi niewolnik, zostaniecie wydaleni ze zborów, a wasze rodziny się was wyprą. Czasami mówicie, że to nieprawda, że rodziny się wypierają. Oczywiście, że to prawda. W Strażnicy do studium z października tego roku, która została dopiero co wydana, jest powiedziane wyraźnie i cytuję: musimy unikać kontaktu z naszymi wykluczonymi krewnymi. Musimy, jest napisane. Uczycie ostracyzmu, uczycie się ostracyzmu i uczycie tego ostracyzmu innych. A ja wiem to z pierwszej ręki, bo moja żona z rodziną własną nie ma kontaktu już od roku. Nie dlatego, że rodzina przestała ją kochać, bo mieliśmy z nimi bardzo zażyłe stosunki i jest mi bardzo przykro z tego powodu, że teraz ich nie mamy. Ale tylko dlatego, że organizacja tego zabrania, że jeśli oni zaczęliby się do nas odzywać, to mieliby kłopoty. Nie tylko mieliby kłopoty, ale jest im wmawiane, że działaliby przeciwko Bogu. Ale jaki Bóg żąda takich ofiar? Żeby matka z córką nie mogła porozmawiać. Jaki Bóg tego żąda? Zastanówcie się tego, drodzy. Nie dajcie się zmanipulować.